Ta wystawa jest niezwykle spójną opowieścią.
To jest projekt o charakterze samorzeczniczym, czyli właściwie wszystkie osoby zaangażowane w tę wystawę oprócz mnie to są osoby w spektrum.
I ja bym sobie głęboko życzyła, żeby każdy na tej wystawie znalazł coś dla siebie, tak jak my w tym projekcie znalazłyśmy właściwą dla siebie pozycję.